Kamil, przegraliście dzisiaj w dość słabym stylu z mistrzem Polski, co było przyczyną tak słabego meczu, no i no jak nie patrzeć, to jest druga porażka w tym sez- druga porażka z rzędu. Co było przyczyną?
Mi się wydaje, że skuteczność, no łatwo, łatwo to rozszyfrować po statystykach. No, prawdopodobnie dopiero w końcówce Kuba Zalewski trafił pierwszą trójkę. Może jeszcze Łukasz Majewski rzucił jedną, ale, ale no, fatalna skuteczność, natomiast kto nie wszedł z drużyny z Zielonej Góry, kto nie wszedł na boisko, no to udawało im się znaleźć drogę do kosza. Myślę, że doszliśmy ich na sześć punktów i niestety daliśmy im powrócić do swojej koszykówki. To było, to było niestety kluczem do, do porażki.
Czy mówiąc kolokwialnie, Rosa dostała zadyszki po wspaniałym rozpoczęciu sezonu?
Nie, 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 nikt nie dostał zadyszki. To jest Stelmet Zielona Góra, mistrz Polski, gracze euroligowi, którzy widać, że nawet tam po meczach euroligowych łapią wiatr w żagle, grają coraz lepiej. Spokojnie, teraz mam następny mecz w piątek bardzo ważny, gramy ze Śląskiem i musimy się teraz skupić, wyrzucić wszystko, co było teraz na tym spotkaniu i skupić się na tym, co jest przed nami w piątek.
Właśnie, bardzo ważny przed wami mecz ze Śląskiem w piątek. Eee, na co przede wszystkim będziecie zwracać uwagę na treningach?
Nie wiem, jeszcze, jeszcze trenerzy nam nie, nie mówili, skupialiśmy się na graczach Zielonej Góry, na tym, co oni grają. Natomiast mamy, mamy na pewno dwie kasety, jakieś tam dwie, dwie płyty D V D z ich meczami, czy tam trzy nawet, także myślę, że zostaniemy taktycznie nieźle przygotowani, ale wydawało mi się, że taktycznie jesteśmy nieźle przygotowani na Stelmę, tak jak widać wynik wskazuje, że jest minus trzydzieści, także taktyka i przygotowanie to jedna, a realizacja na parkiecie to drugie.
Dziękuję.
Dzięki.